Dzień dobry YouTube.
Siemanko.
Witamy Was w przedświątecznym filmie. Dziś zapraszamy Was na prezenty dla mnie.
Dla niej.
Tak.
Dla dziewczyny.
Dla dziewczyny, dla kobiety, dla żony, dla przyjaciółki i tak dalej, i tak dalej.
Dla kobiety. Dla żony. Dla... Dobra.
W każdym razie przygotowaliśmy dla Was kilka propozycji.
Nieważne. No.
Kilka rzeczy wybrałam ja, kilka rzeczy wybrał operator.
Tak. Więc słuchajcie, na pierwszy ogień pójdą świece. Myślę, że to jest fajny prezent. Szczególnie duże takie świece, które się palą bardzo, bardzo długo, a później możemy wykorzystać na przykład słoiczek na coś innego.
Na coś innego, na płatki kosmetyczne.
Tu mamy kilka świec. Przynieś, tak.
Pomóc Ci?
Ta jest Kringle,
Tutaj jest z Bath and Body Works i tutaj jeszcze z Yankees.
Bath i z Yankee.
Jeżeli chodzi o Yankees, tutaj u nas w Dublinie to są świece najlepiej dostępne. Kringle czasami rzadko w TK Maxie się pokazują, a Bath to już jest w zupełności marka niedostępna tutaj, więc
Słabo. Słabo. Tylko online.
pokazuję Wam operator 3.
Ale to chyba przez Stany trzeba jakoś zamawiać.
Tak, i to nie wiem, czy to, jak to wygląda, bo z tego, co mi się wydaje, to chyba jeżeli bym nawet zrobiła zakupy na stronie Bath and Body Works, to ta paczka nie zostałaby wysłana tutaj do Irlandii. Musiałabym była przez jakąś firmę kurierską, ale nie jestem pewna. No nieważne, to nie o tym mowa.
A do świecy można jeszcze taką nakładkę dokupić, która powoduje, że nasza świeca równomiernie się wypala.
Nakładamy ją tutaj na słoiczek. Nasza jest strasznie brudna, bo już ją używaliśmy.
Tak.
Ja jestem ufajdana, operator też, ale ta świeca bardzo ładnie pachnie, delikatnie, Winter Glow.
No i właśnie co do zapachów, to najlepiej rozeznać wcześniej sytuację, jakie zapachy osoba, którą obdarujemy, preferuje i właśnie
Czy bardziej męskie, czy bardziej owocowe, czy właśnie coś takiego delikatnego jak ten zapach, czy kiblowe, czy morskie, czy na przykład szarlotkę.
czy kiblowe
No i pamiętajcie o jednym, takiej świecy wypalonej nie dawajcie nikomu.
na przykład. <laughs> No tak, to jest tylko, właśnie to jest tylko luźna propozycja.
<laughs> To tylko luźna propozycja. Dobra, więc teraz moja kolej, a ja Wam teraz pokażę coś bardzo wesołego i powiem Wam, że spontanicznie wpadłam na pomysł, żeby Wam jako propozycję to pokazać.
Teraz twoja kolej.
Tada! Coś bananowego.
Banany.
A w szczególności osoby, które uwielbiają banany, tak jak moja siostra, która kocha banany nad życie.
Chiquitę.
Tak, to by się z takiego prezentu bardzo ucieszyła. Jest to krem do rąk, który przepięknie pachnie bananami i sleeping pack, czyli maseczka, którą nakładamy na twarz, idziemy spać, wstajemy rano i zmywamy. Wydaje mi się, że bardzo fajny zestaw, a przede wszystkim w momencie, kiedy ktoś otwiera prezent, zobaczy taką propozycję, czyli produkty do pielęgnacji, to pomyśli, że dostał banany, a tak naprawdę dostał produkty do pielęgnacji.
To pomyśli, że dostał banany. <laughs>
Także Tony Moly, bardzo fajny zestaw na prezent.
No i spoko.
Kolejna propozycja to wcale nie musi być dla niej, może być też dla niego.
Tak, tylko w innym kolorze na pewno.
Tylko w innym kolorze. To jest Instax.
A tutaj
Instax Mini. Powiem Wam, że bardzo fajna sprawa, szczególnie właśnie przy spotkaniach właśnie świątecznych z rodziną. Można sobie pyknąć taką foteczkę.
przy różnych imprezach okolicznościowych, wiecie, zdjęcia możemy zrobić tak naprawdę telefonem, ale to zdjęcie zawsze zostaje w telefonie, a tutaj zdjęcie od razu nam wychodzi i możemy obdarować bliskich, znajomych. Świetna sprawa, bardzo często korzystamy.
Ale na pewno większość z Was, robiąc zdjęcia telefonem czy aparatem cyfrowym, nie wywołuje tych zdjęć, tylko zostają gdzieś w telefonie albo na komputerze, a tu jednak jest żywy dowód, który można sobie postawić na półce i
Tak jest w przypadku naszym. Można komuś dać, można zrobić sobie podwójne, potrójne zdjęcie.
albo po prostu zaczepić się za taki spinacz i przyczepić na lodówkę.
On tutaj z tyłu ma magnes, także można sobie wczepić. Świetna sprawa.
Także bardzo fajna rzecz.
My te magnesy, bo też padały pytania w tamtym roku, jak o nich wspominałam, kupiliśmy w sklepie ze sprzętem właśnie do nagrywania.
Tak jest.
Dobra, teraz moja kolej. Może przejdziemy do czegoś innego. Do pielęgnacji kolorówki wrócimy za chwilę. I moja propozycja to jest również prezent, który ja dostałam od mojej przyjaciółki. Jest to kuferek przepiękny na biżuterię, bardzo pakowny. Ja moją biżuterię srebrną, złotą mam tutaj złożoną. Bardzo fajnie się sprawdza dla osób, które na pewno mają dość sporą ilość biżuterii, bo mogą sobie wszystko tutaj pochować, poukładać.
Poukładać. Tak jest.
Wszystko jest w jednym miejscu. Kuferek pochodzi ze sklepu Apart i dostałam go już kilka lat temu i super się sprawdza.
A kolejną rzeczą, którą <laughs> można przeznaczyć jako część prezentu, jako dodatek do prezentu.
Mam pytanie, jak na to wpadłeś?
Musiałem wymienić przed chwilą kartę i pomyślałem, że to też przyniosę. Więc
Dobry pomysł, operator.
jest to taki kalendarz. To jest akurat kalendarz na 2015-16, ale no wiadomo, kupujecie na 2017, ale jest to bardzo fajny kalendarz i myślę, że dużo osób korzysta właśnie z takich tych. Ja wiem, że w telefonach też są kalendarze i tam przypomnienia czy wszystko, ale jednak niektórzy wolą właśnie pisać sobie.
Właśnie miałam to powiedzieć, że na pewno jest duża część osób, które lubią sobie notować. Ja na przykład sobie lubię notować w kalendarzu i to jest mój stary kalendarz, wesoły, zabawny, pozytywny, taki jak ja.
Taki fancy. Tak. Także myślę, że to jest też jako na przykład część prezentu fajna rzecz.
I kolejna moja propozycja to jest przepiśnik, coś co super się sprawdza w domu. Jeżeli chodzi o zorganizowaną panią domu i nie tylko młodą gospodynię, bo tak naprawdę przepiśnik kierowany jest do kobiety w każdym wieku. To jest przepiśnik z Biedronki, ja go bardzo lubię, mam już część przepisów przepisanych, druga część przede mną, mam nadzieję, że znajdę w końcu czas i przepiszę. Dodatkowo tutaj są jeszcze przepisy, a co za tym idzie, jest bardzo gruby, można sobie podzielić na kategorie, czyli dania ciepłe, dania na zimno, ciasta i tak dalej, i tak dalej.
Ale może być też dla faceta, bo jak facet jest w kuchni i urzęduje, to też lubi gotować, piec.
Świetna sprawa. Oczywiście, że tak. Także tak jak operator powiedział, proszę operator, potrzymaj mój przepiśnik, a jak będą niebieskie w Biedronce, to ci kupię.
Także dziękuję. To jest mój przepiśnik już.
Dobra, teraz twoja kolej, operator.
Słuchajcie, ostatnia propozycja operatora to jest szczoteczka do czyszczenia twarzy. Tu akurat mam Foreo, ale są różne szczoteczki dostępne na przykład w drogeriach, tam w Douglasach, w tych.
Clarisonic i jakichś tam innych marek też jest dość spory wybór.
Jedyne i ja Wam powiem z autopsji, że bardzo dobrze się to sprawdza, bo moja żona używa cały czas. Także prezent trafiony w dziesiątkę. Jedyne, co musicie się dowiedzieć, to jaki typ skóry ma wybrana osoba.
Tak, tak.
Bo są chyba różne tam do typu, ale to jak będziecie w sklepie, to możecie się dopytać.
Jeżeli chodzi właśnie o Clarisonic czy szczoteczkę do oczyszczania Foreo, to w przypadku mojej cery wrażliwej zdecydowanie lepiej sprawdza się Foreo, bo nie podrażnia tak bardzo cery jak szczoteczka na przykład Clarisonic. Ja mam jedną i drugą, ale Clarisonic poszedł całkowicie w odstawkę. Cały czas używam szczoteczki Foreo. Jeszcze propozycja, jeżeli chodzi o kolorówkę, to będą paletki. Moje dwie ulubione paletki, odkrycie 2015 i 2016 roku, Urban Decay, Naked Trójka i Gwen Stefani. Przepiękne kolory, wykonać można makijaż i dzienny, i wieczorowy. Idąc właśnie dalej w kierunku produktów do pielęgnacji, to coś podobnego jak produkty Tony Moly Banan, ale tym razem Panda, czyli krem pod oczy sztyw, który bardzo lubię i wielokrotnie Wam o tym mówiłam. I na przykład dołączyć do tego jeszcze Sleeping Pack, czyli maseczkę, którą nakładamy wieczorem, a zmywamy rano. Na pewno na twarzy osoby, która dostanie ten prezent, pojawi się uśmiech. I kolejna propozycja na prezent to jest zestaw do konturowania Tony Moly, czyli bronzer, rozświetlacz i korektor. No i oczywiście coś czerwonego na święta na usta, czyli kredka do ust w przepięknym kolorze. Także również bardzo fajna propozycja na prezent. I słuchajcie, ostatnia moja propozycja, która mi na pewno bardzo by się spodobała, to możecie sami skomponować dekorację na stół, na przykład kupić jakąś piękną tacę, do tego dokupić lampiony, czy właśnie renifera, tak jak moja taca. Wszystko ładnie zapakować i naprawdę stworzycie przepiękny prezent dla bliskiej osoby. Operator już wiesz, co mi kupić. <laughs>
Nie, nie wiem jeszcze.
Także to są nasze propozycje na prezenty. Jestem bardzo ciekawa, co z tych propozycji Wy byście wybrali. Napiszcie nam w komentarzach jedną rzecz, którą wybralibyście z tych pokazanych rzeczy przez nas na prezent. Jestem bardzo ciekawa, co obstawicie i która propozycja dostanie więcej komentarzy.
No właśnie. Operatora.
Nie, nie, nie.
Tak, operatora.
Moja. Na dzisiaj Wam serdecznie dziękujemy. Jeżeli chcecie filmik z prezentami dla niego, to dajcie nam koniecznie znać. Jak znajdziemy chwilę czasu, to dla Was nagramy.
Kciuk w górę.
Kciuk w górę, subskrybujcie i widzimy się w kolejnym filmie. Pa!
Pa!
Just me and a plastic Christmas tree all alone.